Względu na to, co się dzieje na tym świecie, jakie najgorsze wieści by były, cokolwiek by się złego stało, my jesteśmy ponad tym. My zwyciężyliśmy dzięki śmierci i zmartwychwstaniu Jezusa Chrystusa. I to zwycięstwo chcemy ogłaszać dzisiaj nad Kielcami. Chcemy ogłaszać, że nie ma potężniejszego Boga nad Jezusa Chrystusa. Nie ma też innego imienia, w którym moglibyśmy być zbawieni. Chcemy ogłaszać, że Jezus Chrystus jest Panem!
I On chce być dobry dla tego świata. On nie chce, żeby świat zginął. On nie chce, żebyśmy zgubili drogę, ale On chce, żebyśmy poznali osobiście Chrystusa. I żebyśmy się stali uczestnikami tego dobrodziejstwa, które płynie z tego, że znamy osobiście Boga, dlatego że to jest spełnienie wszystkiego, czego potrzebuje człowiek. Jeżeli w to nie wierzysz, to przynajmniej spróbuj i otwórz swoje serce i powiedz, jeżeli ci ludzie są posłańcami Boga, może dla mnie dzisiaj, to otworzę swoje usta i powiem: Jezu, stoję tutaj na Sienkiewicza i słyszę i widzę tych ludzi. Jeżeli to jest prawdziwe, co oni mówią, to proszę Cię, przyjdź do mojego serca i zmień mnie. Pomóż mi w tym miejscu, w którym jestem dzisiaj w moim życiu. Jeżeli to zrobisz, gwarantuję Ci, że Bóg jest wierny i przyjdzie i będzie z Tobą wieczerzał, będzie z Tobą przebywał, będzie z Tobą miał relację, intymność, spotka się z Tobą, tak jak sam to obie- obiecał. Oto stoję u drzwi i kołaczę. Jeśli kto usłyszy mój głos i drzwi otworzy, wejdę do niego i będę z nim wieczerzał, a on ze mną. I on puka. Posłuchajcie tego przez chwilę. On puka. Otwórz drzwi. Powstał z martwych, powstał z martwych i on żyje na wieki już. Powstał z martwych, powstał z martwych, więc razem się radujmy, więc razem się radujmy, więc razem się radujmy, świętując zmartwychwstania ten dzień.